Cześć moi kochani, z tej strony zawszeoki, a w dzisiejszym odcinku połączę kilka chińskich slime'ów w jeden cały, więc wy zostawiajcie łapki w górę, komentarz oraz subskrypcję na tym kanale, sub dla zawszeoki, a ja lecę robić slajma, szlamika, kto jak woli. Wybrałam to oto 6 swoich slime'ów z swojej kolekcji i postanowiłam, że dzisiaj połączę w jeden wielki slime. Zaczniemy może od tego pierwszego, jest naprawdę przecudny ten fioletowy. Ma w sobie ogon syreni. To jest taki jeden z moich ulubionych w tym roku dodatków. I otwieramy. Zobaczcie, jak on fajnie w środku wygląda. Troszeczkę się kruszy, a tu ma dużo oczywiście brokatu. O! Ale on przepięknie dalej pachnie. O Jezu, ale to będzie duży slime. Zobaczcie. Kolejny niebieski. To jest taka podróbka LOL Surprise, tak jak widzicie. Naprawdę wygląda on w porządku. Ma w środku laleczkę. O. Dobra, mamy to. Wychodzi naprawdę bardzo fajny kolorek. Przesunę sobie troszeczkę tego slime'a. Widzę, że już lecą dodatki. To jest slime z Empika. Będzie to stary slime, ale to jest ten truskawkowy, który postanowiłam sobie zostawić w gwiazdeczki. Tutaj slime, który miał oczka, ale tutaj mu <laughs> gdzieś one wpadły, więc tutaj je wyłowimy. O, nie oczka, a okulary to były. No ale bo, nie wiem, to zależy co to komu przypomina. Dla mnie to są oczka. Wyciągamy wszyściutko. Tutaj róż, który ma takie dodatki, widzę tutaj są owoce, winogrona i truskawki na dole, no i takie różne kwiatuszki. O, tutaj już się wylewa sam. Ale są przepiękne kolory tych slime'ów, naprawdę. Czasami w chińskim sklepie można złapać coś fajnego. Wiem, że jest trudno, ale obserwujcie slime, no czy nie jest gdzieś podotykane, to naprawdę bardzo łatwo można wybadać. I ostatnie z jakimś takim dinozaurem w środku śmiesznym. Więc wyciągam go, ciekawe jaki jest. No jest taki miękko, troszeczkę rozwarstwiający się. Więc go wyciągnę w ten sposób.
Ten dodatek jest twardy niestety i ten dodatek wyciągnę, bo tym dodatkiem no mogę się skaleczyć, nie oszukujmy się. Tutaj, tak jak mówiłam Wam o tych winogronach, takie jakieś jeszcze inne dodatki. Tu jest jeszcze fajny dodatek. Laleczka. Zobaczcie. Nie wiem, czy nie chcecie takich dodatków na taki mini szybki konkurs, gdzie bym kogoś wylosowała. Dajcie mi koniecznie znać. Tutaj jest syreni ogon, bardzo ładny. Tutaj mam winogronka. Jeszcze jedno. Uuu, ale to będzie genialne. On jest ogromny i piękny. Zobaczcie. Wow, jaki slime. Nie wierzę. Mega mi się to podoba. Cudo. Zobaczcie. Tutaj te okulary. Wyciągnę je stąd. Ale wyszedł naprawdę fajny slime. Du, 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 a jak pachnie. Piękny jest. I rozciągamy. Wow! Ale się sypią dodatki niektóre. Przepiękne. Co sądzicie o tym slime'ie? Podoba Wam się? Dajcie mi koniecznie znać w komentarzu. A może też napiszcie, jakie byśmy mu nadali imię. Bo jest naprawdę piękny. Piszcie w komentarzu swoje propozycje, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło, cześć kochani, pa!